A słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Ten cytat zamieściliśmy w naszej nietypowej szopce. Chcemy Państwu życzyć, wszystkim naszym czytelnikom, naszym sympatykom, naszym partnerom, przyjaciołom, żeby te święta minęły w spokoju, żeby były pełne dobra. Życzymy, żeby również nadchodzący 2014 rok był pełen odkrywania codziennie tego dobra wokół nas, żebyśmy byli nosicielami tego dobra. A na pewno my jako biblioteka chcemy się również do tego przyczynić, bo dobro jest też w książkach, więc życzymy dobrych lektur, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. A życzenia składam w imieniu własnym i pracowników Miejskiej Biblioteki Publicznej w Dobczycach. Do zobaczenia.
Musimy iść, bo ósma dochodzi. I nas zakodują.
Słuchajcie, część, chociaż niech tam w bramie stoi i nie pozwoli na zakodowanie.
7 minut mamy.
No. Do widzenia. Dziękuję za wszystko.